Dzień dobry, kiedy będzie śniadanie? No zaraz, zaraz. Aż czekam bardzo długo. A pa... O pan powiedział coś? A, a. Szukaj pan. Czeka pan. Tak panu pokażę. Ty rób śniadanie. Co? Mam ci wyrąbać? A ja ci, panie, wyrąbię. Dobra, zaraz ci wyrąbię. Dostałem. Zapraszam na mój kanał Filip Games, bo będą takie też hi- historie czasami. I dajcie sobie lajka w ciągu sześciu sekund, a ja ci pokażę coś. trzy, dwa, jeden. Daj suba, żeby mieć dobry dzień. Tak, daj suba. Dobra, idziemy do auta. Pracuję w goglach. Idę się przejść na spacer. Jak mnie uderzą, to mnie zabiją, wiesz? No patrzcie, wejdę komuś pod auto i będzie... <laughs> będzie jej! Eee, Co za się dzieje? Ach! Coś... Co? Co to jest za kartka? Co to jest za kartka? Ja nie wiem, jaka to kartka. Jezu, ja się już boję. Idziemy. Ja się boję. Dobra, czekajcie. Ja... No zaraz mi... O nie, ja się... Ja chcę iść na spacer. Spokojnie, okej?
A chcę iść tak spać spokojnie. A ty typie... No zaraz mi tak... O, znów. A, znów tak jest. Nie. No zaraz mnie policja przetrąci. To nie moja wina, policjanci, tylko wasza, że mnie przetrąciliście. Zaraz zadzwonię na drugą policję i zobaczycie na wojnę po prostu. Zadzwonię. A ja mogę zadzwonić, dobra. No, jakaś tam lecelek. Szary, dobra. No cześć, no cześć. Co u ciebie? No nic, mówię. Co? Noob mnie nazywasz? Noob? Zaraz ty jesteś noobem. Nie, ja się boję. Zaraz ktoś cię przetrąci. Ja się boję. Uciekam! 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 Ja się boję. Bardzo, ja się bardzo boję. Co mnie uderzy. Dobra. Chcę pobiegam. Co tutaj jest? O nie, może... Ha, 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 wyrąbane to. Zaraz cię uderzymy. Ja się boję, ja się boję! Ja chyba wyje... wyjadę z miasta. Naprawdę, ale zobaczycie w drugim odcinku. Się boję, że ktoś mi da w dupę i chodź się napijmy. Ty połowę, ja połowę. Policja. Jedziemy do mojej pracy na chwilę, bo ktoś mi wytrudnił się. A ja muszę tu też pracować. Albo się przejdziemy. Opowiem wam, czemu mnie przetrącają, bo nikt nie, mnie nie lubi. W mieście naprawdę. Się boję nawet wychodzić z domu, bo mogą mnie przetrącić. Wiem.
Naprawdę. Zaraz mnie ten typ przytrąci. Czemu tutaj? O nie, policja mnie chyba zaraz złapie, że chodzę po ulicy. Ale to nic. Ja się nie boję policji. Ja się naprawdę nie boję policji. Jak jest, chowam się. Nie widać. Widać! O, nie widać mnie. Jakaś kijasz. Muszę się zatrudnić. Dzień dobry, idę się zatrudnić. Ja się boję, naprawdę boję policji. A się niczego nie trzeba bać. Nie trzeba, nie trzeba się bać. O, jestem dobry człowiek. Po prostu szybko biegniemy se. Biegamy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra. No pa, pa, zaraz mnie czekaj, żeby mnie przetrącić. No ty! Gałganie! Zaś ci... Jezu! Co on robi? Zaraz zadzwonię na policję. A, chcę zadzwonić na policję. O, jest! Jedzie! Policja ma go złapać. Nie. A co to jest? A. Ja się boję być w tym mieście. Jakaś hot dog. Ale co hot dogu? Zostań! Ale dobry był ten hot dog. Naprawdę, mówię, był dobry. <clears throat> No. O, ten... Co chcesz? Nic. Chcę ci wywalić. Nie, nie. Nie przestań, uciekam se. Kradnij. No, będę kradł. No to sobie kradnij. Jakiś jedzie.
Co chcesz? Ty nie jesteś lubiany na tym mieście. A jestem. A ja, a ja mogę ci flachę dać. O, dzięki. O, jakaś babka płacze. Co chcesz? Patrzę telefon. Ach! Co ty robisz? Zaraz mam wyrąbać. Nie. No, straciłem przyjaciół. Nie mam nikogo. Zostawcie suba, żeby w tej chwili był przyjacielem, bo o, może pójdę do koleżanki. Pójdę może do koleżanki. Nikogo nie masz, to dobra, będę mogła być twoją koleżanką. Dobra, tylko podjadę pod pracę. Jest, podjadę sobie pod pracę. I mówię, ja chcę ją oskamować. Naprawdę, ja chcę ją oskamować. Dowiecie się, jak oskamuję. Oni są odcinku. Nie robię, dobra. Co ty robisz? Będą każde filmy start każdy piątek. Do trzydziestu odcinków. To będzie finał. Dobra. Muszę się. Może ja tu chcę pracować. Dobra. Wyjeżdżaj. Wyjeżdżaj, nie chcę ciebie widzieć. Naprawdę nie chcę ciebie widzieć. Pa!